Andrzej oraz jego ojciec Gienek, znani widzom z niezwykle popularnego programu telewizyjnego pod tytułem Rolnicy Podlasie, intensywnie przygotowują się do zbliżającego się wielkimi krokami sezonu prac rolniczych ze szczególnym uwzględnieniem siewów. Choć są rodziną i prowadzą wspólnie gospodarstwo, to ich relacje nie zawsze są całkowicie harmonijne. Czasami dochodzi między nimi do nieporozumień, które niekiedy przeradzają się w poważniejsze spięcia. Do jednej z takich sytuacji doszło całkiem niedawno. W ich gospodarstwie wybuchła bowiem gwałtowna kłótnia, która nie umknęła czujnym oczom widzów śledzących ich losy zarówno w telewizji, jak i w internecie.
Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję.
Andrzej i Gienek Onopiukowie od lat cieszą się ogromną sympatią i uznaniem ze strony publiczności. Ich codzienne życie pełne wyzwań związanych z prowadzeniem gospodarstwa rolnego w malowniczym regionie Podlasia przyciąga przed ekrany setki tysięcy widzów. Z czasem, korzystając z rosnącej popularności, postanowili rozszerzyć swoją działalność medialną i założyli własny kanał na platformie YouTube, gdzie zamieszczają dodatkowe materiały pokazujące kulisy ich codzienności, często z większą dozą naturalności i autentyczności niż w telewizyjnym programie. Mimo tego wciąż regularnie występują także w głównym formacie programu, który zapewnił im ogólnopolską rozpoznawalność. Z pozoru może się wydawać, że życie na wsi i praca w rolnictwie to zajęcia spokojne, wyciszające i pozbawione konfliktów. W rzeczywistości bywa jednak zupełnie inaczej, co niedawno mogli zaobserwować widzowie programu. Andrzej, który odgrywa kluczową rolę w gospodarstwie, przygotowywał swoje maszyny rolnicze do nadchodzącego sezonu siewnego. Cały proces skrupulatnie dokumentował zarówno przed kamerami programu Rolnicy Podlasie, jak i na swoim kanale internetowym, dzieląc się z odbiorcami szczegółami swojej pracy. Jednym z najistotniejszych elementów przygotowań była konserwacja oraz wymiana części w siewniku, maszynie niezbędnej do prawidłowego wysiewu nasion. Andrzej z dumą pokazywał, jak usuwa zużyte komponenty i montuje nowe, a także zdradził swoim obserwatorom, co dokładnie zamierza zasiać w tym sezonie. W pewnym momencie do działania postanowił włączyć się jego ojciec, Gienek, który chcąc pomóc synowi, wsypał do siewnika ziarna. Niestety, jak się okazało, były one zmieszane z trawą, co w oczach Andrzeja było ogromnym błędem. Widok źle przygotowanego wsadu do siewnika wywołał w młodszym Onopiuku lawinę negatywnych emocji. Andrzej, wyraźnie wzburzony, nie powstrzymał się od wybuchu złości. Wziął śmieci, narzucał, to pomocnik! Krzyczał rozzłoszczony rolnik, dając wyraz swojemu rozczarowaniu i frustracji.
Chociaż Andrzej i Gienek mają rzeszę wiernych fanów, którzy nieustannie wspierają ich w komentarzach i z entuzjazmem śledzą każdy ich krok, to nie brakuje również krytyków. W przestrzeni internetowej można znaleźć wiele nieprzychylnych opinii pod adresem Onopiuków, szczególnie w sekcji komentarzy pod ich filmami. Niedawno młodszy z rolników zmierzył się z falą krytyki dotyczącą sposobu, w jaki wywozi obornik. Odpowiedź Andrzeja była stanowcza i pełna emocji. W swoim filmie postanowił publicznie odpowiedzieć hejterom, kwestionującym jego metody pracy. Jestem ciekawy, czy te osoby, które będą pisać komentarze, że tak się nie robi przy oborniku, przyjechałyby tutaj i pokazały klasę. Ciekawe, czy wytrzymałyby taką pracę. Pisać to każdy może, ale niech popracują miesiąc tak jak ja, ten obornik wyrzucam. Mówił z przekąsem i z wyraźnym rozżaleniem. Nie da się ukryć, że autentyczność i emocjonalność Andrzeja i Gienka to cechy, które sprawiają, że ich historia nieprzerwanie przyciąga uwagę. Czy nowi bohaterowie programu dorównają popularnością Onopiukom z Plutycz? To już oceniają widzowie, którzy od lat śledzą losy ulubionych rolników z Podlasia.